Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Druga wymiana oleju. Taki kolor mamy. Ten olej gdzieś przepracował 4 godziny. Niech sobie zleci cały. No powiem Wam, że wymiana oleju tutaj to jest chwila. Paliwo kapie. Przelejmy go do przeźroczystego słoiczka. No i wlejemy oryginalny olej od Loncina APISJ, czyli wysoko, tylko sobie przeleję do tej buteleczki, bo tutaj sobie ładnie odmierzę pół litra. Liczę te godziny jeszcze raz i w sumie to chyba 3 godziny kosiarka chodziła na tym oleju. Dzięki, trzymajcie się.